Drodzy Państwo, witam serdecznie na konferencji prasowej. Mam dobrą wiadomość. Wczoraj zostały zarejestrowane nasze listy do parlamentu. Państwo otrzymali szczegółowy wykaz nazwisk kandydatów do Sejmu i do Senatu. I mogę to w sposób jednoznaczny ogłosić, że pan Adam Kośmider jest pierwszym po osiemdziesiątym dziewiątym roku kandydatem na senatora urodzonym w Rawiczu.
Bije we mnie gdzieś tam z której strony rawickie serce. Urodziłem się tutaj, w Masłowie, troszkę w tym Rawiczu mieszkałem. Jestem przedsiębiorcą, jestem człowiekiem, który stąpa twardo po ziemi. Budowaliśmy ze wspólnikami tą firmę praktycznie od zera. W tej chwili mamy już dosyć ugruntowaną pozycję, jesteśmy sponsorem Unii Leszno, pomagamy też charytatywnie. Chciałbym być senatorem interwencyjnym, kimś, kto po prostu będzie działał, chce interweniować we wszystkich sprawach naszego regionu i naszych mieszkańców, bo ja mam taką swoją teorię tutaj na ten temat, że region leszczyński stał się taką czarną dziurą, które omijają, omijają duże pieniądze, omijają inwestycje, w ostateczności inwestycje pojawiają się w ostatniej kolejności. Ja, ja chcę ten proces odwrócić.
Może kilka takich podstawowych słów o sobie. W tym roku kończę trzydzieści dwa lata. Wspólnie z żoną Agnieszką wychowujemy syna niespełna trzyletniego, Kacperka. Od razu mogę się pochwalić, że też rodzina nam się na początku przyszłego roku powiększy. Także będzie, dojdzie jeszcze tych zajęć. Na co dzień mieszkamy wspólnie z żoną w miejscowości Karolinki, położonej w gminie Miejska Górka. Ja jestem absolwentem Wyższej Szkoły Bankowej w Poznaniu na kierunku finanse i rachunkowość, a na co dzień pracuję w lokalnej firmie prywatnej. Jako mieszkaniec wioski, no nie mógłbym tutaj wypowiedzi nie zacząć, uważam, od bardzo w ostatnich latach jaskrawego problemu, jakim jest problem rolnictwa. Nasi rolnicy, uważam, że są postawieni w sytuacji wręcz ekstremalnej. Mam tutaj na myśli widmo właśnie kopalni odkrywkowej, która ma tutaj powstać. Uważam, że jeżeli nasza tutaj polityka subregionu doprowadzi do tego, że ta kopalnia tutaj powstanie, to nie zostanie nam ani, proszę Państwa, nadziei, <laughs> ani niczego więcej, bo po prostu zniszczymy wszystko. No, deklaruję się, że, że, że na pewno chciałbym lobbować i to w różnych tematach, począwszy od, od tematów infrastruktury, bo chociażby taka mała miejska górka, w której mam zaszczyt, akurat mieszkam obok, ale w której mam zaszczyt bardzo często być, no, no tam aż się prosi, żeby powstała obwodnica. Teraz tutaj w lokalnych mediach bardzo głośno ostatnio było powstanie ścieżki rowerowej pomiędzy Miejską Górką a, a Rawiczem. No, uważam, że działania posłów z naszego regionu na pewno w znacznym stopniu pomogły, ja nie mówię, że załatwiłyby sprawę, ale w znacznym stopniu na pewno pomogłoby tutaj miejscowym samorządom.
Ja mam pytanie do pana kandydata na posła. Jak pan ocenia swoją szansę dostania się do Sejmu, skoro startuje pan z numerem dziewiętnastym?
Trudno, trudno tutaj odpowiedzieć metodą zero-jedynkową, czyli tak, będę posłem, nie, nie będę posłem. Wiadomo, dużo miałem pytań, dużo telefonów z poparciem moim, mojej kandydatury od, od znajomych i co mnie dziwi też kilka osób, które, których do tej pory nie znałem, popierały moją kandydaturę, tym bardziej, że do tej pory angażowałem się społecznie, ale, ale nigdy w wyborach nie kandydowałem, zarówno jak i samorządowych, czy w poprzednich parlamentarnych. No, także nie chciałbym tutaj odpowi- odpowiadać metodą zero-jedynkową. No, moja odpowiedź jest taka, że no, chciałbym zdobyć jak najwięcej głosów, co później tutaj ludziom, którzy, którzy też tutaj wsparli mnie w mojej kandydaturze, no myślę, po, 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 pokażę jakieś kierunki no, w, już w kolejnych wyborach, no to będą wybory samorządowe.
Pan Adam wspomniał, że pracował aktywnie na rzecz społeczeństwa. Mogę prosić o jakieś przykłady, bo szczerze mówiąc pracuję w lokalnej gazecie, ale nigdzie jakoś tak tam mi pan nie przebłysnął.
Miałem, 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 miałem tutaj, miałem tutaj na, na myśli swoją wioskę i działania społeczne związane chociażby z realizacją zadań Funduszu Sołeckiego. Także tutaj o, o, o teren bardzo, bardzo lokalny, ale tutaj, jak pan poseł powiedział wcześniej, no od czegoś trzeba zacząć, tak?
Ja jestem od ośmiu lat posłem ziemi rawickiej. osiem lat służę mieszkańcom powiatu rawickiego, Rawicza. Co mogę powiedzieć? No ja postawiłem sobie za cel, żeby region dawnego województwa leszczyńskiego, między innymi Rawicz, powiat rawicki, miał swojego reprezentanta w Sejmie. Ja pracuję na co dzień w Komisji Kultury i Środków Przekazu, oprócz działalności lokalnej, takiej jak właśnie walka z tym absurdalnym pomysłem budowy kopalni odkrywkowej. Przypomnę, byłem jedynym parlamentarzystą, a mamy ich dwunastu plus trzech senatorów, więc mamy ich piętnastu. Byłem jedynym posłem, który był na manifestacji w Kaczkowie, prawda, sprzed już dobrych kilku miesięcy. Wysłałem stycznia.
dwudziestego siódmego stycznia.
Wysłałem szereg interpelacji. Odbyliśmy dużo rozmów w Warszawie też z przedstawicielami stowarzyszenia i zależy nam na tym, żeby ten pomysł zablokować. Warto przyglądać się zachowaniu polityków innych ugrupowań, zwłaszcza tych z partii P O i P S L, którzy rządzą od ośmiu lat, którzy mają wpływ na to, co w Polsce się dzieje. Przecież to zarządów P O P S L pomysł kopalni się pojawił, zarządów P O P S L ten pomysł niestety się cały czas rozwija. To właśnie w Rawiczu premier Jarosław Kaczyński jednoznacznie powiedział, jako jedyny lider partyjny w Polsce, że kopalni w powiecie rawickim być nie powinno.